Kolejny dzień i kolejny dzień z Biblią. Zapraszam do oglądania, rozważania Słowa Bożego w cyklu spotkań 7 dni z Biblią. Nie wiem, czy wiecie, ale powodem, dla którego nie lubimy lub trudno znosimy poniedziałki, jest zachodzący kontrast między minionym weekendem, dniami wolnymi od pracy, od zajęć, a poniedziałkiem, który jest dniem dla nas takim stresującym, bo po raz kolejny czy znowu musimy podjąć pewne działania, czy zawodowe, czy nawet podjąć zajęcia szkolne. I w związku z tym odczuwamy pewien dyskomfort w związku z tą sytuacją i powstaje kontrast. A kontrast jest to sprzeczność, która zachodzi właśnie między okolicznościami, przedmiotami, czy nawet ludźmi. I w kilku odcinkach następnych i dzisiejszym chciałem razem z wami rozważyć takich kilka kontrastów, o których mówi Biblia. Biblia mówi o wielu kontrastach i przedstawia wiele kontrastów, szczególnie na tle różnych osób. W porównaniu czy w zestawieniu kilku osób, a to w tym celu, żeby przedstawić nam tą właściwą postawę, którą my jako ludzie powinniśmy zająć, którą powinniśmy posiadać, którą powinniśmy przedstawiać i którą się powinniśmy też starać. I w dzisiejszym odcinku chciałem omówić kontrast, który powstaje w podobieństwie o faryzeuszu i celniku. Podobieństwo o faryzeuszu i celniku znajdujemy w Ewangelii według świętego Łukasza w rozdziale 18. Od wiersza 9 do wiersza 14 jest ono tutaj zawarte. Przeczytam to podobieństwo. I powiedział także do tych, którzy pokładali ufność w sobie samych, że są usprawiedliwieni, a innych lekceważyli to podobieństwo.
Dwóch ludzi weszło do świątyni, aby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak się w duchu modlił: Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, rabusie, oszuści, cudzołożnicy, albo też jak ten oto celnik. Poszczę dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę z całego mego dorobku. A celnik stanął z daleka i nie śmiał nawet oczu podnieść ku niebu, lecz bił się w pierś mu swoją, mówiąc: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Powiadam wam, ten poszedł usprawiedliwiony do domu swego, tamten zaś nie, bo każdy, kto siebie wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. W tym podobieństwie znajdujemy taki kontrast, który zachodzi między faryzeuszem i celnikiem. Kontrast, który ma swoje podłoże. Ma swoje podłoże przede wszystkim w tym, że w przypadku faryzeusza, bo szczególnie on jest tutaj postacią taką negatywną, to jest postawa lekceważąca. Osoba faryzeusza to jest osoba, która lekceważy w tym podobieństwie innych ludzi. A z tym związane jest to, że on po prostu wypowiada się o innych ludziach w sposób negatywny, a w świetle tej negatywności, czy na tle tej negatywności innych osób, siebie przedstawia jako kogoś szczególnego. I to podobieństwo właśnie Pana Jezusa Chrystusa ma temu zapobiec. Ma przedstawić nam, że przed obliczem Bożym tego typu postawa lekceważąca innych jest niepoprawna, jest niewłaściwa. Postawa celnika, która jest w sprzeczności co do postawy faryzeusza, po pierwsze, bardzo nisko o sobie myśli, wręcz jest onieśmielony, kiedy przychodzi przed Boże oblicze, prosi Boga o łaskę, prosi Boga o miłosierdzie, prosi Boga o tak jakby zrozumienie, pomoc, zbawienie i doświadcza pomocy. Pan Jezus Chrystus, przedstawiając to podobieństwo, chciał nas czegoś nauczyć. Chciał nas też przed czymś ostrzec. Zapobiec, by w naszym życiu nie było postawy lekceważącej innych ludzi. Ponieważ to prowadzi do tego, że my, przychodząc przed Boże oblicze, nie znajdujemy łaski Bożej, na której tak bardzo nam przecież zależy, którą też bardzo potrzebujemy w naszym życiu. Drodzy przyjaciele, dzisiejsza refleksja lub kontrast zachodzący między faryzeuszem i celnikiem niech będzie dla nas takim pouczeniem i wskazówką, żebyśmy w naszej postawie nigdy nikogo nie lekceważyli. Nigdy w stosunku do o kimś, czy w stosunku do kogoś nie mieli lekceważącej postawy, ale każdego z ogromnym szacunkiem, z takim właściwym wyczuciem, delikatnością szanowali i traktowali z pełną i z całą powagą. Zachęcam wszystkich do rozważenia jeszcze dużo głębiej tej historii, tego podobieństwa. W podobieństwie o faryzeuszu i celniku zawarte jest bardzo wiele bardzo ważnych prawd dotyczących naszego osobistego życia, ale także życia w relacjach z innymi, a także w relacjach z Bogiem. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym spotkaniu. Zostańcie z Panem Bogiem.